Z nich był poseł Piotr Adamowicz, który przypominał liczne wpadki PiS w ramach ich działalności na rzecz polskiej kultury. Tu choćby mówił o kupieniu przez Karola Nawrockiego rzekomych noszy z Westerplatte, które okazały się pochodzić z P R L u. Mówił też o zakupie pianina Paderewskiego, którego pianista nigdy na oczy nie widział. I tak oto bawili się politycy PiS za publiczne pieniądze.
Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku kupiło za dwadzieścia pięć tysięcy zakrwawione nosze, które rzekomo pochodziły ze Westerplatte z września trzydziestego dziewiątego. Ówczesny dyrektor muzeum Karol Nawrocki zachwalał publicznie nosze jako wyjątkowy eksponat. Okazało się, że nosze pochodzą z P R L ze szpitala psychiatrycznego. Instytut Dziedzictwa Myśli Narodowej senatora PiS Jana Żaryna kupił fortepian Ignacego Paderewskiego, przy którym słynny pianista nawet nie stał. Koszt z pamiątkami trzysta tysięcy. Przejdźmy do kwot poważniejszej. sto dziesięć milionów. Hotel